Witam hodowców, jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku y, pokażę tutaj, ile mi się już nalęgło kurcząt. Jeszcze może najpierw pokażę gołębnik, który już jest właściwie pusty. Została ta stara para mewków, tylko już, tu zresztą widzicie. Y, ten jeszcze mieszaniec został. Tu jest ten samiec, no nie, czerwony, o którym był filmik. I tu jeszcze przywiozłem tego samczyka, co straciłem do niego samiczkę. Powie- tam ostatnio chyba mówiłem właśnie, że samiczkę już od niego niestety nie mam. Yy, powiem wam tak, to jest, yy, ten tu gołąb jest wujkiem tego. Yy, także no. No taka rodzina. Do niego straciłem samiczkę, więc dwa takie luźne samce. Mam je na razie tu. Zobaczę. Ani na razie ich nie sprzedaję, ani na razie nie kupuję samic, bo, bo po prostu nie ma nic ciekawego, więc zobaczymy, co się z nimi stanie. Aczkolwiek czerwonego, jak mówiłem, chcę zostawić, więc, więc może jakąś samicę się znajdzie, albo z moich młodych się zostawi, to się okaże. Także tyle w gołębniku, lecimy już do kurczaków. Dobra, jesteśmy tu u tych najstarszych. Są tu ogólnie z trzech rzutów i jest ich tylko dwanaście, no nie? E, także tak na wolierce one tu są. E, są trzy spod kwoki. Tu macie kochina miniaturowego, e, kogutka, tu macie silkę. E, pewnie też kogutka. O, tu taka kurka fajna wyszła, kochin. No. E, są tu tak trzy nioski, jeden mieszaniec i jedna silka, a reszta to kochiny. No, tu macie kogutki takie fajne. Tu jest ten mieszaniec, silki z kochinem. No, a tam kogutki takie fajne. Takie gaciate. Tu też ładny taki kogucik. No. O, tu czarna kurka kochin. Jeszcze jest taka para, fajna para w sensie, no bardzo podobne do siebie. Żółty kogucik. O, ostrość. O, tutaj też nioski wyszły dwie. O, i kurka taka, ją bym chciał sobie zostawić. O, wyszła. Taka fajniutka kurka. One już na wolierę są puszczane, bo jest dosyć ciepło. O, i tu siedzi kwoka. Kwoczka sobie tutaj siedzi na jajkach, nasadzona jest, także... Także będą już kolejne kurczęta. W tym filmiku wam właśnie tak pokażę wszystkie kurczęta i wszystkie nasadzone kwoki. No, już jesteśmy tu yy, w ustat tych kur ozdobnych, silki, pierwsze statko. No, one tak tutaj się miewają. O. Tu jest kwoka, co wylęgła młode, ale poszły one do innej kwoki. Tu jest ta niebieska, tu ta kuropatwa. No. Także tutaj tak to wygląda. Yy.
Tutaj jest kolejne stado silek. Dwie kuropatwy, czarna i ten taki szary kogut. On zostaje na przyszły rok na sto procent. No. Tam mają gniazda. To tam. I tu jest kolejna kwoka. O, moment. O. Czarna sileczka. No. Wodę ma, jedzenie ma, trawę ma. Także ona sobie siedzi dopiero trzy dni. Więc to jest już kwoka numer dwa. Także lecimy już do kolejnych. No a tu jest stado kochinów, które zostało już jedno, bo parę sprzedałem. Kurkę i kogutka. I resztę kurek przyniosłem tego koguta. On ma obecnie cztery kury. No, ta ota właśnie wylęgła mi te trzy kurczęta. One już są od niej oddzielone, bo zaczęła się nosić. O, tu macie tego kogutka. On też zostaje na przyszły rok. No, ta kurka ma przyniszczony ogon, bo właśnie tamten kogut, co już go sprzedałem, właśnie ją bardzo deptał i ten ogon nie jest taki piękny. Zresztą widzicie sami. No. No tak to, no to nic ciekawego. Tu idziemy teraz do kwok na tym wybiegu. Także jesteśmy tu u kochinów w kurniku. Tu sobie śpią te kurki, co noszą się z kogutem. One zawsze na tej najwyższej tu grzędzie siedzą. A no, tu koryto, które im daje ziemniaki. A tu są kwoki. Tu zawsze tą przykrywam tak, a zawsze ją potem rano i wieczorem puszczam. Y, tutaj siedzi kurka na, nie pamiętam ile, dwanaście jajek chyba. O, tak, kurka sobie tutaj siedzi grzecznie. Tutaj siadła mi kolejna już kwoka. Drugi dzień siedzi, na razie na pusto. No. I ją też nasadzimy. To jest ta właśnie piękna kurka. Ta fajnej jakości, fajnej bardzo barwy. Niestety nie mam włączonego flesza, więc wam nie pokażę dokładnie. Ale siedzi na pusto, dokładnie na dwóch sztucznych jajkach i jej też tutaj jajeczek dzisiaj albo jutro rano dołożymy, więc podsumowując, dwie kwok, trzy kwoki kochina, no nie, bo jeszcze ta żółta na wolierze, czwarta kwoka silki, więc cztery kury siedzą na jajkach, no dokładnie ta będzie dopiero siedziała kura na jajkach, więc cztery kwoki na jajkach, no, tam już lęk wyprowadziła te trzy kurczątka. I jeszcze jest kwoka, która prowadza kurczęta, dokładnie biała silka, do której zaraz przejdziemy. Ona ma kurczęta od siebie i od drugiej białej silki, bo nie opłacało mi się po prostu na dwie kwoki robić zagrody. Także lecimy już do białej silki.
Także jesteśmy tutaj w głównej bazie wojskowej. Na górze lotnictwo, na dole piechota. A więc tak, mamy tutaj tą silkę, która ma trzynaście kurcząt. Po prostu siadły mi dwie kury na raz, ona i druga biała silka, i dałem jej, bo jednak jest sporo lepszą matką i przyjęła bezproblemowo te wszystkie kurczęta. Jest ich tu trzynaście, jedenaście karzełek kochin i dwie silki, także ogólnie wszystko praktycznie wyszło biało-czarne. Jest jedna lawendowa y, kochinka, a silka wyszła czarna i taka jasna. Czekajcie. Gdzie tutaj ta, te silki? Nie widzę tych silek. Muszę więc tutaj ogólnie mają jedzenie, karmnik im muszę dopiero wstawić, bo zawsze na początku daję w zakrętkach. O, tu macie silkę właśnie tą jasną. Lawendowego kochina macie tam z tyłu, o, wyszedł. Ogólnie wyszły mi lawendy kochiny, nie wiem w ogóle z czego, bo nie miałem nigdy kur ani kogutów. Prawdopodobnie jest to jakaś rodzina, musiała być lawendowa po moim kogucie, tym rozpłodowym, co go mam obecnie, bo właśnie po nim takie kolorki wychodzą. Tu macie y, trzydzieści kurcząt. Y, y, jest tu bodajże siedemnaście włoszek, reszta to kochin i silka. Y, to są kurczęta z inkubatora z jednego rzutu, więc y, powiem tak, mam w sumie pięćdziesiąt pięć kurcząt. Y, no, pięćdziesiąt pięć kurcząt, z czego pięćdziesiąt jeden jest rasowych z ras kochin i silka. O, sznurek. pięćdziesiąt jeden rasowych, jeden mieszaniec i trzy nioski, no nie? Także tak wygląda tutaj sytuacja u kurcząt. Jest jeszcze inkubator nastawiony. No i jak mówiłem, cztery kwoki nasadzone, także w tym roku myślę setka gładko będzie. No nie, w tamtym roku było około chyba osiemdziesięciu, no to w tym roku już setka będzie na pewno. Aha, no i włoszki są, no nie? Także włoszki, które kupowałem jajka od pana tutaj dwadzieścia parę kilometrów ode mnie. Ma, słuchajcie, masę odmian barwnych. Ja mam niebiesko-kuropatwiane, lawendowo-porcelanowe i porcelanowe. I mam jeszcze w inkubatorze kolejne jajka, też od Włoszki, więc będę miał teraz trzy rasy, no nie? Kochin, miniaturowy, silka i, i właśnie Włoszka. Tu macie niebiesko-kuropatwiane. One jak są małe, to wyglądają jak kuropatwiane, no nie? Bardzo podobne do zielononóżki. A one się z czasem wybarwią. Tu macie Włoszkę lawendowo-porcelanową. A porcelana... Nie wiem, gdzie tu jest porcelana. O, chyba tutaj. Nie, to też... O, tu macie porcelankę. Także tu jest porcelanowa Włoszka, więc... No Włoszki, mówię, z naprawdę z bardzo fajnej hodowli. No, pan się bardzo zna, ma tego dużo i naprawdę fajnej jakości. Ma też Włoszkę białą, która jest bardzo rzadko spotykana, ma Włoszki kolumbijskie, no mówię, przeróżne kolory. No a tak to tutaj mówię, sileczki, białe, rude, o, ty jaki zacior.
No. Więc to jak mówię, trzydzieści kurcząt. Sorry, że nie ma światła, no ale mówię, zapomniałem włączyć lampę przed nagrywaniem i teraz już się nie da. O, tu macie taką, takiego kochina, tego biało-czarnego. Bardzo dużo właśnie kochinów biało-czarnych w tym roku wyszło. No, więc jak mówię, pięćdziesiąt pięć kurcząt jest, cztery kwoki nasadzone i inkubator, w którym po prześwietleniu zostało czterdzieści tam chyba pięć jajek, więc powinno w tym roku, jak mówię, być stówka, no nie? Także tak to tu wygląda. Tym, jak mówię, muszę jeszcze karmniczek dać, bo mam karmniki, a jeszcze ich po prostu nie wstawiłem. A te mają tutaj karmnik, pojniczek taki i jeszcze pojniczek taki malutki. Więc tak to tu wygląda. Lampa sto pięćdziesiąt. No i naprawdę te tu trzydziestka ma spory wybieg, jak na taką ilość. Więc tak to tu wygląda stan kurczaków. Jeszcze teraz szybko skoczymy, pokażę chodzący inkubator. No i tu jest ten chodzący inkubator, jak mówię już po prześwietleniu. Chyba czterdzieści pięć jajek jest, Włoszka, Silka, Kochin, czyli w przyszłym roku główne trzy rasy. Także takie trzy odmiany będziecie mogli u mnie widzieć z kur ozdobnych. W sensie Włoszka, no kura ozdobna, ja ją jako kurę ozdobną traktuję, no nie? No, a to jest tak naprawdę kura ogólnoużytkowa. Tutaj, jak widzicie, jest woda, którą wlewam do kanalików. Termometra już nie wkładam, bo tu mi wszystko pokazuje na wyświetlaczu. To tak może o, pokażę. Jajeczka, jak widzicie, ładnie tutaj się wygrzewają. Więc chyba przy inkubatorze zakończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, jak wam się spodobało, zasubskrybujcie kanał. No i widzimy się za tydzień w piątek, gdzie prawdopodobnie będzie, będą poranne obowiązki i pokażę małe kaczki i małe gęsi, które się u mnie wykluły. Także trzymajcie się, cześć.